Yo, what's up? Witam was Xenuś, Gadzi Gad, zwany potocznie Jaszczurem, w odcinku szóstym serii Zagrajmy w Pokémon Omega Ruby. Znajdujemy się dzisiaj na obrzeżach Rustboro City, czyli miasta, które będzie naszym głównym punktem zwiedzania, jeśli do niego dotrzemy. A żeby do niego dotrzeć, żeby się do niego dostać, dojść, czy jakkolwiek chcecie to ująć, musimy pokonać parę trenerów, którzy stoją nam na drodze. I tak, nasz dziesięcioletni bohater musi przejść im między nogami, więc zacznijmy od tej pani. Ale myślę, że z nią pójdzie łatwo, gdyż jeśli mamy przechodzić przez jej nogi, to wiecie, nie zahaczymy o żadne, no, mam nadzieję przynajmniej, że nie zahaczymy o żadne narządy płciowe. I w ten sposób Xenuś ściągnął na siebie gniew wszystkich ruchów feministycznych ever. Tak, za chwilę wszyscy zaczną pukać do okien, do drzwi i do wszystkiego i będą próbowali zadźgać mnie widłami, zadać ranę śmiertelną. I czemu, Triko, zadajesz tak bardzo mało tym absorbem? Powinieneś niszczyć tego zigzagu, masz na durę Modest. Co jest z tobą nie tak? Tokage, please. Ogarnij się. No dobra, przynajmniej zjechaliśmy troszeczkę w stronę żółtego koloru na życiu naszego zigzaguna przeciwnego. I nie, nie chcę wchodzić w plecak. Um, co zrobimy? Użyjmy Quick Attacku tak dla odmiany. Zobaczymy, co Zigzagoon na to powie. Taki bitch slap, strasznie bitch slap ze strony Tokage'a. Naprawdę. To było super, mój mały gekonie. No dobrze, no to jakby to zakończyć? No Quick Attack raczej tego nie zakończy, no to spróbujmy już tego Absorba. Niech będzie, niech stracę. Przynajmniej odzyskamy trochę, troszeczkę życia, które i tak mamy pełne, więc jej, jej, <laughs> hura, sto procent. Dobrze, no to kończmy to Quick Attackiem. Niech będzie. Oh no, Full Restore, co wy z tym macie? Ta pani też jest bogata, ją stać na Full Restora, really? Ach. Jeden plus tej sytuacji jest taki, że dostaniemy dużo kasy za pokonanie jej zapewne, skoro jest taka bogata, że stać ją na całkowite wyleczenie Full Restorem takiego Zigzaguna na level dziesiątym. Zresztą czemu ja się dziwię, że zadajemy mu tak mało obrażeń? Tokage ma tylko jeden level więcej. Jej. <laughs> No dobrze. Dajesz, Tokage, nie poddawaj się. Zsij, zsij tego szopa pracza. Naprawdę, dajesz. Wiem, że lubisz futrzaki. Absorb. Ech. No, i znowu zjechaliśmy go do czerwonego H P, ale please. <gasps> Co to było? Co to było? Tyle życia nam zabrał jednym uderzeniem. Ech, to pewnie przez wszystkie te poprzednie tury, w których używał Growla, Tail Whipa i tych spraw, żeby nas zdebufować. To było straszne. Ech, jedyny plus tak, tej sytuacji jest taki, że mogę, mogę nawet umierać milion razy, ponieważ nie gramy na Nuzlocke'u, więc jej. Ech, tak bardzo. No, i Expisher dał troszkę doświadczenia Skirainowi, Brutusowi i dzięki temu level upują. Brawo. I dostaliśmy tysiąc dwieście pokedolców, fuck yeah, idziemy do Subwaya wszyscy i kupujemy spinacze do papieru. Bo tak, bo ja, ja tak powiedziałem. O, zawalczmy jeszcze z tą panią, gdyż ona tutaj stoi przed tym mostem i pilnuje go. Mostem po mostem, przejściem, przejście na drugą stronę tego pięknego jeziorka. I panna Haley wysyła przeciwko nam Lotada. Eee, ataki roślinne naszego Tokage będą neutralne, jeśli chodzi o Lotada, gdyż jest częściowo wodno-roślinny, więc tak. Ale jest na levelu szóstym, więc nawet nie masz sensu zmieniać Pokemona. Użyjmy Quick Attacku i sprawmy, żeby to... tak, skończyło się jak najszybciej w dodatku krytyk! Brawo, Tokage, jestem z ciebie dumny! Twoje jaszczurze ja się odzywa. Brawo. Niestety Lotad użył Absorba, ale ja i to nie zwiększyło mu H P jakoś diametralnie, żeby się tego przestraszyć. Użyjmy jeszcze jednego Quick Attacku i w ten sposób pokonaliśmy naszą lilię wodną ze wspaniałym pyszczkiem. Takim słodkim, wycałowałbym go. Ech, a po wycałowaniu wyrósłby z niego Servikola. Tak czy inaczej, switch Pokémon, ponieważ e, musimy zmienić Pokémona, gdyż następnym naszym przeciwnikiem jest Shroomish, a Shroomish jest roślinny, więc nasz Tokage nie byłby zbyt superancki w tej walce. Wyślijmy Skiraina, ponieważ mam ochotę zobaczyć naszego małego, robaczkowatego pająka wodnego z tymi jego cienkimi nóżkami. Ten piękny pajączek ma zupełnie przeciwną naturę do jego statystyk, ale whatever. Fell Stinger in the face! Poczuj! Poczuj moje ostrze, wbijające się w twój... o, tyłek. <laughs> Shroomish i jego zdolność Effect Spore sprawiła, że zasnęliśmy! Skirain, czemu to robisz? Przecież masz cztery, cztery nogi. Jak mogłeś zasnąć, mając cztery nogi? To nie ma sensu. Ale słodko wyglądasz. Nie będę się już na ciebie wkurzał, Skirain, obiecuję. Wyglądasz tak słodko, jak śpisz. O, kawaii, moto kawaii so much. Tylko nie dostawaj stakla, please. No. Dobra, daję ci jeszcze jedną turę, obudź się. Nie, Skirain, wiem, że ładnie wyglądasz, jak śpisz, ale please.
Aaaa! Critical, o mój Boże, dobra, no to nie zostajemy ze Skirainem. Skirain niech sobie śpi, on jest taki słodki, ach, wycałowałbym go. E, wyślijmy naszego ptaszka Elise. Elise, która zBraveBirduje tego Shroomisha, bo nie mamy żadnego innego ataku latającego, jak mniemam. Absorb, o nie! Shroomish wyssał ptaka. Ten Shroomish naprawdę musiał niezłe grzybki zażywać, żeby coś takiego robić, przecież to jest nielegalne. Shroomish ma dopiero osiem lat, ósmy level. To jest czysta pedofilia. Brave Bird! Boom! I one hit K O so much nie efekt spor... O. Dobra, przynajmniej paraliż. Paraliż nie jest taki zły. W sumie mamy Guts. Chyba Guts. Chyba mamy Guts. Więc Guts powinno sprawić, że będziemy lepsi. Chociaż i tak wolałbym zatrucie, bo paraliż jest wkurzający, zmniejsza nam speeda i w dodatku sprawia, że czasami się nie ruszymy w ogóle. Więc nieruchawy ptaszek to zły ptaszek, tyle wam powiem. A, nie mamy kata, żeby przedostać się przez te krzaki. Fuck. No, przepraszam. Nie powinienem czegoś takiego brzydkiego mówić. No dobrze, ale chodźmy przez ten pomost i... O, nasza pierwsza double bitwa, czyli podwójna walka w regionie Hoenn. Przygotujmy się do niej. Jak mniemam, w oryginałach, przynajmniej jeśli dobrze pamiętam, te dwie panie miały Lotada i Seedota, takiego jak nasz Brutus. W sumie możemy wystawić Elise do tej walki. Niech będzie Elise i nasz, nasz Tokage. Zostawmy, zostańmy już z naszym jaszczurem na pierwszym miejscu. I spróbujmy naszego szczęścia. Bum! Jaj, tak, jesteśmy, jesteśmy normalnie tak, tak spokrewnione, że walczymy razem. Ale są kawaii. Mm, myślę, że jak wyrosną, to będziemy mogli zrobić trójkącik, ponieważ teraz to jest nielegalne, pedofilia tak bardzo. Ale tak, te, te, te bliźniaczki jak wyrosną będą piękne, mówię wam. Musimy je odwiedzić wtedy. Ech. Dobrze, e, użyjmy Absorba na Lotadzie, to będzie neutralna, odzyskamy troszeczkę życia, życia, przepraszam. Brave Bird pójdzie, jak wielki Sledgehammer, spadnie na Seedota, więc jej. Elise, boom. Właściwie nie, Tokage był pierwszy, jest szybszy. W sumie nie dziwię się. O nie, Seedot użył Harden, teraz jest twardszy, ma twardsze drewno. Jej, powinien być przestraszony, ale nie, nie jestem. Dobra, Brave Bird! Tak bardzo długa, ale zajebista animacja. I one hit K O, super efektywne. Mówię wam, ten Brave Bird niszczy wszystko na samym początku, chociaż jest wkurzające, bo jest ten recoil, ale naprawdę to jest totalny rekt. Zrektowałem tą dziewczynkę z Seedotem.
Dziewczynka z żołędziem. To źle brzmi, przepraszam. To, to zdecydowanie <laughs> źle brzmi. Ale za to Tokage nauczył się lepszej wersji ssania pod tytułem Mega Drain, czyli większe odcedzanie, mega odcedzanie. Więc e, forget. Zupgrade'ujmy sobie Absorba, ponieważ Absorb ma dwadzieścia powera, za to Mega Drain ma czterdzieści powera, więc jest po prostu o wiele lepszą wersją, sto procent lepszą wersją Absorba. No dobrze, Tokage nauczył się Mega Drain i w ten sposób może ssać jeszcze bardziej. Wyższy poziom ssania. Tokage zamieni się w maszynę sąco ciupciającą. Jej! Szczęście tak bardzo. Dobrze, no to wykorzystaj swoje nowe moce, Tokage, a ty Brave Birduj, ponieważ tylko do tego się nadajesz, Elis, wybacz, taka jest prawda. Wow, jaki krytyk! Krytyk, który sprawił, że odzyskaliśmy prawie całe życie. To był... Mówiłem, że to ssanie jest takie zajebiste? Mówiłem, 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 tyle życia wyssać. Zajeżyście. I pokonaliśmy nasze piękne, znaczy w przyszłości jeszcze bardziej piękniejsze, bliźniaczki. I zyskaliśmy siedemdziesiąt dwa pokedolca. Jaj. E, dobrze, no to omińmy je, żeby nie było, że kręcimy się za długo w ich towarzystwie. I wyjdźmy na tę część drogi. Już jesteśmy przy samym mieście Rustboro City. Tutaj jeszcze mamy na prawo wędkarza, ale nie mam, szczerze powiedziawszy, wiecie, odwagi z nim zawalczyć. On prawdopodobnie ma same Magikarpie albo jakieś niefajne Pokemony, chociaż mam teraz tego Tokageja z Mega Drainem i mógłbym mu wysłać, wyssać, przepraszam, to omega trzy i inne witaminy i oleje wartościowe z Magikarpii, ale nie, nie. Pozbierajmy sobie te berry. Po prostu boję się, że ten Fisherman zrobi mi sutoskręt. Technika sutoskrętu jest naprawdę bardzo popularna w właśnie rasie, rasie Fishermanów, ponieważ tak, to jest kompletnie osobna rasa. Oni nawet nie są ludźmi, szczególnie ci, którzy mają same Magikarpie, niewy-, niewyewoluowane, naucz się mówić, Xenuś. Zagadajmy jeszcze do tej starszej pani, ponieważ starsze panie są miłe i dostajemy od niej Chestoberry, jagódkę, która właśnie leczy nas ze snu, więc w sumie mógłbym obudzić naszego Skiraina, ale po co, jak można wejść do Rustboro City i iść do Pokémon Center, więc let's do it! I jesteśmy w pięknym mieście zbudowanym z kamienia. Patrzcie na tę ulicę. Totalny Minecraft. A, o, i jest mała cutscenka z naszą piękną przyjaciółką May w roli głównej. A więc dostałeś się do Rustboro, XenoLizard? I mamy teraz piękne cinematic view na całe miasto. Nawet w tle widać Rzym. Jej. Naprawdę to jest wielkie miasto. Nie można go porównać z Littleroot, prawda? O, Xenuś, słyszałeś? Tutaj też jest Pokémon Gym.
Jeśli tylko złapię troszeczkę więcej Pokemonów, na pewno wyzwę tutejszą gym liderkę. Więc do zobaczenia! I nasza koleżanka odchodzi po prostu fop, tak, piękna booty, piękna booty. No, mówiłem to już wiele razy, ale skoro jesteśmy w Rustboro City, to załatwmy pierwszą, najważniejszą sprawę. Chodźmy do tego domku, który ostentacyjnie jest ozdobiony tymi wspaniałymi krzyczka, krzaczkami, które możemy ściąć. Jeśli tylko mamy właśnie cut, a cut dostaniemy zapewne wewnątrz. Od tego pięknego, grubaśnego, no może nie jest grubaśny, przepraszam, nie chciałem cię obrażać. Od tego pięknego, przystojnego pana, który mówi, że mamy naprawdę wyraz determinacji na twarzy i przez to, że mamy taki wyraz twarzy, dostajemy od niego H M, czyli Hidden Machine O jeden Cut. Homo jeden Cut! Czyli będziemy mieli po prostu w plecaku naszego własnego homo, który będzie nam ścinał krzaki. Tak, to jest coś bardzo, bardzo zajebistego. Ale masz sexy córkę, panie, muszę to przyznać, masz fajną, fajną córkę, wrócę kiedyś po nią. Ale, ale czemu mi opowiadasz historię swego ojca? Opowiedz mi troszeczkę o sobie. Tak czy siak dowiadujemy się, że ten facios ściął cały las tylko po to, żeby wybudować Rustboro City, co jest zajebiste jednym słowem. Ale nie, nie do końca, ponieważ, ponieważ ekologia. Ale uleczmy sobie nasze Pokemony w Pokémon Center. I w sumie możemy zostawić parę tutaj w boksie, ponieważ przydałoby się złapać troszeczkę nowych. Ale w sumie nie chce mi się. Nie chce mi się. O, zagadajmy do tej pani, ponieważ dostanę od niej jakiś mystery gift, którego kiedyś nie odebrałem zapewne, bo nie, ponieważ jestem leniwy. Tak, o, dostałem Eon Ticket! Eon Ticket tak bardzo. To było z jednego eventu, który był dość dawno, ale jej herp derp, dopiero teraz go odbieram. Eon Ticket pozwoli złapać Latiosa albo Latiasa na e, Southern Islands, czyli na południowych wyspach. E, takiego, którego byśmy nie złapali właśnie w naszej wersji. To jest zależne od wersji, Alpha Sapphire, Omega Ruby, whatever. Dobra, e, zostawmy tutaj parę Pokemonów, bo jednak stwierdziłem, że mi się chce, bo mamy ręce, więc zróbmy to. Organize Boxes. E, no tak, mamy Glalie, ponieważ przysłałem Glalie z demo. E, dostałem też Embora i Serperiora gotowych do walki z ich, e, z ich po prostu no, fajnymi hidden ability, Contrary i Reckless. Można jeszcze dostać Samurota, ale go jeszcze nie odebrałem, bo to jest cały czas, cały czas dziejący się event, który można spełnić. Ale kogo by można zostawić w tym boksie bez przedłużania? Zostawmy Brutusa, ponieważ mamy już jednego roślinnego Pokemona. Więc niech będzie, siedzi tutaj sobie nasz żołądź. Eee, Belduma chcę zostawić, Skiraina w sumie też. Hmm. Skirain czy Banzai? Skirain czy Banzai? Ha. Ach!
Niech będzie, że zostawię na chwilę tutaj naszego pajączka, ponieważ chcę mieć przy sobie mojego ulubionego pieska, Banzaja, właściwie hienę, whatever. Wyjdźmy stąd już i zajmijmy się zwiedzaniem miasta. Chyba że zamiast zwiedzać miasto, pójdziemy od razu do gymu. A, tutaj jest szkoła, zapomniałem, w Rustboro City zawsze była szkoła, w której można się nauczyć wiele rzeczy, tak naprawdę to nic, ponieważ my jesteśmy już bardzo doświadczonymi trenerami, więc wejdźmy do środka i zróbmy kompletnie nic. Ale to miejsce wygląda kawaii, jest takie dziecinne. No. No dobrze, no to omińmy tych wszystkich uczniów i zagadajmy do tablicy. Tak, na tablicy od paru już generacji można zawsze znaleźć informacje na temat statusów. Poison, Paralysis, Sleep, Burnt, Frozen. Szkoda, że nie ma informacji na temat Grimmera z Minimize. Ale never mind, whatever, regardless. Zagadajmy do tego nauczyciela, który mówi, że studenci, dzieci, uczniowie, którzy się nie uczą, mogą posmakować jego szybkiego pazura, co jest dość bardzo dirty powiedzeniem. Tak, jesteś brudny, starszy panie, ale tak czy siak dostajemy od niego Quick Claw, czyli przedmiot sprawiający, że nasz Pokémon ma szansę być szybszy w walce, jeśli damy mu to do trzymania oczywiście. Więc nawet jeśli byłby o, nie wiem, o niebo wolniejszy, bo można być o niebo wolniejszym od kogoś, to wtedy Quick Claw ma szansę, że no, da mu szansę, da temu szansę temu Pokemonowi, że stanie się szybszy i whatever, jej. Dobrze, chodźmy tutaj na północ, gdzie widzieliśmy gym. A tutaj jest właśnie, tutaj jest korporacja Devon. O mój Boże, patrzcie, tutaj jest Dragonite przy wejściu. Ale nie, nie wchodzimy tam. A tutaj jest Helix Fossil! Skamielina Helixa! Mój pan Omanyte dał błogosławieństwo Rustboro City, tak bardzo. Wizerunek Helix Fossil sprawia, że czuję się teraz szczęśliwy i czuję siłę! Czuję siłę w sobie! Czuję siłę, żeby wejść do gymu i pokonać Roxanne, tutejszą gym liderkę, więc zajmijmy się tym.
Witam cię. Musisz być nowym challengerem. Czekaj, ja jestem Roxanne. Gym liderka Rustboro City. Ale czy to nie ty? Sławny XenoLizard, czempion Unowy i Kanto? Zobaczymy, jak twój gadzi ogon ochroni twojego anusa przed moimi kamiennymi technikami, które nauczyłam się w tutejszej szkole. Więc XenoLizard, dojdź do mnie i zobaczymy, jak silny jest twój łuskowaty ogon. Ech, do zobaczenia. Niedługo.
No i w ten sposób dostajemy wyzwanie od pięknej gym liderki e, Roxanne z tego gymu Rustboro City, która ma naprawdę fajne, fajne różowe rajstopy. Wściekły róż tak bardzo pasuje do niej. I w ogóle ten gym wygląda tak zajebiście.
Widzicie tą, ten szkielet z kamielinę Dragonite'a na samym końcu na ścianie? Ta czaszka strasznie przypomina mi e, tą czaszkę, którą próbowali ukraść plazmatyczni siurkowie z White and, Black and White, przepraszam, z Unowy. Ne. Nevermind, tak czy siak Kabutops zajebiście rusza tą swoim ostrzem ręką, cokolwiek to jest. Zagadajmy w końcu do tego youngstera, który nie mógł się doczekać, aż w końcu do niego podejdę. I zawalczę z nim, więc Youngster Josh, piękne imię, ma Geoduda, właściwie prawdopodobnie dwa, ponieważ taki facet jak on, taki Josh musi mieć dwa kamienie. To jest, to jest superanckie z jego strony, że ma dwa kamienie. Inaczej nie mógłby się nazywać facetem, więc Mega Drain na niego! I nie wiem czemu, ale ssanie kulek jest złe. Jej. O nie, Sturdy. Podejrzewałem, że Geodude może mieć Sturdy. I to jest wkurzające, ponieważ Sturdy, no, oferuje pewne zagrożenie, ale biorąc pod uwagę, że to jest N P C, to tak naprawdę co on może nam zrobić tym Sturdy? Tak naprawdę tylko tracimy czas na, na, na tą zdolność, którą on posiada. No, nic nie może zrobić, nie stanowi dla nas żadnego zagrożenia. Mój, mój jaszczur go wyssał po prostu. I Beldum zyskuje level dwunasty. Całkiem, całkiem nieźle. E, kolejny Geodude. Tak, miałem rację. Ten Josh ma dwie kamienne kulki. Mówiłem, że on jest prawdziwym facetem? Kierujcie się jego przykładem. E, więc jeszcze raz simy go. O, i ten Geodude nie miał Sturdy. Tego się nie spodziewałem. Ale za to tak, pozytywne zaskoczenie, nie? Możemy szybko pokonać go i w ten sposób przejść do dalszych części tego zakamarkowatego gymu. Jaj. No dobra. W ogóle fajnie to wszystko wygląda. Tutaj są narzędzia do kopania i <gasps> Old Ember i o mój Boże, jeszcze większy Helix Fossil. Błogosławieni niech będą ludzie Rustboro City, którzy opiekują się naszym panem i zbawcą Omanyte'em. Jej. Tak bardzo czuję się wyznawcą teraz religii Helix Fossil. No dobrze, ale walczmy z kolejnym youngsterem, tym, tym razem Youngster Tommy. To też jest całkiem męskie imię, ale ten youngster musiał mieć jakąś poważną chorobę, ponieważ ma tylko jedną kamienną kulkę, co jest smutne, ale też możemy użyć na niej Mega Draina, czemu by nie? Niech ma jakąś satysfakcję z życia, więc jej. To Kage tak bardzo mistrz w tej, tej technice ssania, mega ssania. No dobra, wykończmy tego Geoduda Quick Attackiem, ponieważ z tego jednego życia, które mu zostało po Sturdy, naprawdę nie odzyskalibyśmy za dużo, więc nawet nie ma sensu marnować P P Mega Drainu.
No ale ta walka, walka szybko się zaskoczy- zakończyła. Nie wiem, czemu chciałem powiedzieć zaskoczyła. Może, może dlatego, że jestem, nie wiem, jakiś tępy i nie wiem, co mówię. Ale tak, nauczyliśmy się teraz Wing Attacku, a właściwie próbujemy się nauczyć. Elise próbuje się nauczyć, więc dajmy jej szansę zrobienia tego poprzez właśnie wyposażenie ją w kolejny atak, no, latający, który jest bardziej legitymacyjny niż Brave Bird na sam początek gry, przynajmniej bardziej przydatny. Chociaż to jest kwestia interpretacji i zamiłowania. Dokładnie. Możemy w sumie ominąć tą piękną dziewczynę, ale zagadajmy do niej, a właściwie niech ona do nas zagada. Niech nie dajmy jej znać, że się nią interesujemy, to jest nasza strategia, tak? Trzeba tak zrobić, inaczej się nie da. O, Georgia! Skull Kid. Hmm. No dobrze, ma Geoduda, to, to zły znak, ale niech będzie. Tokage! Odzyskaj swoje życie za pomocą Mega Draina. Potrzebujemy, żebyś miał pełne H P na starcie z Roxanne. Więc sij, mój jaszczurze, i wow, ten Geodude nie ma Sturdy. To było kompletnie pozytywne zaskoczenie. Więc jaj, cieszmy się! Dostaliśmy troszeczkę doświadczenia, ale niestety nie tyle, żeby zyskać poziom piętnasty i być jeszcze bliżej naszej ewolucji, czyli, czyli kolejnej formy Tokage, Treecko, Growile'a, dokładnie. No, ale nie dajmy już naszej pięknej Roxanne dłużej czekać. Przejdźmy, a właściwie obejrzmy ją z każdej strony. Niestety kamera się nie zmienia, żeby pokazać nam jej booty, ale whatever. Tak czy siak Kabutops zajebiście tutaj rusza tą swoją ręką, mieczem, ostrzem, cokolwiek to jest! Kabutops, hura! Dobrze. Czuję się w pełni gotowy, żeby zawalczyć z naszą kamienną dziewczyną, która będzie próbowała zniszczyć mojego anusa swoimi kamieniami. Piękne, cinematyczne, tak kinowe wręcz spojrzenie na nią i na jej piękne, wściekłe, różowe oczy. No właściwie nie wściekłe, ale chciałem powiedzieć, że to jest wściekły róż, zresztą jak to coś, ta wstęga, którą ma za głową.
Tak jak podejrzewałam, wiem, że ty i twoje Pokemony możecie zajść daleko, daleko we mnie i we wszystkim, w czym się zanurzycie, więc XenoLizard, pokaż mi, co umiesz.
I jej! Zostaliśmy wyzwani przez Roxanne. Piękne wejście do gry, do tej walki, której pierwszym naszym e, przeciwnikiem w niej będzie Geodude. Kamienna kulka. I zajebiście wygląda po prostu cały ten gym podczas walki z gym liderką. No patrzcie, to jest, to jest identycznie jak, jak po prostu jest w prawdziwym życiu. Nie ma żadnego dziwnego ekranu, który by po prostu wszystko to symulował. Widzimy całą wspaniałość tego gymu, co jest, co jest superanckie, ale tak, Mega Drain niech z one hit K O-uje tego Geoduda, przynajmniej mam taką nadzieję, ale prawdopodobnie ma Sturdy i zgadłem!
Ale myślę, że to nie będzie problemem. Szczególnie, że to może się przydać. E, ponieważ, jak mniemam, Gym Leaderka użyje teraz Potiona i zmarnuje Potiona na Geoduda, zamiast zostawić go na swojego Ace Pokemona, czyli Nosepassa, unikatowe, unikatowego kamiennego Pokemona do tej generacji, można by powiedzieć. E, hmm, więc nie będziemy używać Quick Attacku, tylko jeszcze jednego Mega Draina, żeby wykorzystać troszeczkę ten Potion, żeby nam pomógł i uzdrowić się, ponieważ ten Rock Tomb e, zadał dość niezłe obrażenia Tokagejowi i obniżył jego speeda w dodatku, co jest smutne, ale to ten właśnie Rock Tomb, czyli kamienny grobowiec, jest unikalnym atakiem dla tego gymu. Dostaniemy go nawet w T M-ie po tej walce, ale o tym za chwilę. Nosepass, Nosepass, zostańmy z naszym jaszczurem. Dobra, no to e, mój zielony Tokage, zrób e, ssanie nosa, niech będzie. Wyssiemy nosa Nosepassowi i to naprawdę źle brzmi, ale whatever. Odzyskaliśmy troszeczkę życia, jesteśmy na fullu. Niestety za chwilę to się zmieni, ponieważ Rock Tomb, ale zadało strasznie mało obrażeń w porównaniu do obrażeń, które zadał Geodude. Czyżby ten Nosepass był bardziej tankowaty niż ofensywny? Możliwe. Ale niech będzie, że jeszcze jeden Mega Drain e, go załatwi, bo Roxanne widocznie nie użyła kolejnego potiona, jeśli go miała. Niech będzie. I ta walka naprawdę dość szybko się skończyła. Pamiętam, że w Ruby i Sapphire oryginałach było o wiele trudniej, ale niech będzie. Jestem zadowolony, ponieważ szybko się z tym uwinęliśmy. I w ten sposób zyskaliśmy naszą pierwszą odznakę właściwie regionu Hoenn, co też jest bardzo fajne. O, przegrałam. O, tak, tak, i smuć się. Nie mogłaś przebić ochrony, której zapewnia mi mój gadzi ogon, przyznaj się. Nie domyślałaś się, że mój gadzi ogon może być taki mocny, ponieważ ma te wszystkie łuski, jest sexy, jest ciepły i wilgotny. Rozumiesz to? Rozumiesz, no. I według e, oficjalnych zasad Ligi Pokémon dostajemy od niej Stone Badge. Stone Badge właśnie... O, patrzcie, jaka fajna zapinka z tyłu nawet jest. Stone Badge z całkiem niezłą, wiecie, różowością po bokach. Ma róż. Całkiem fajnie, sexy, sexy, nie, nie powiem. I w ten sposób dzięki Stone Badge e, możemy używać Kata poza walką i w dodatku Pokemony do levelu dwudziestego będą nas słuchać, nawet te wymienione. Więc jest bardzo, bardzo fajnie, bardzo smacznie, sprytno, sprawnie i dostajemy też T M trzydzieści dziewięć. Rock Tomb, kamienny grobowiec, atak kamienny, który ma szansę na obniżenie przeciwnikowi speeda. No i w dodatku zadaje całkiem niezłe obrażenia, jak na sam początek gry, zresztą sami widzieliście.
No dobrze, ona właśnie teraz to wyjaśnia, ale to by było na tyle. Wygraliśmy! Mamy naszą pierwszą odznakę, odznakę kamienia, odznakę stone'u i zapisaliśmy się w historii tego gymu. A tym samym uszczęśliwiliśmy naszego pana i władcę Omanyte'a. No dobrze, i tutaj myślę, że zakończymy ten odcinek. Pamiętajcie, żeby odpowiedzieć na pytanie dnia. Kto jest waszym ulubionym kamiennym liderem spośród całej historii gier Pokémon? Ponieważ moim jest Roxanne oczywiście, jest taka fajna i sexy. A także pamiętajcie, żeby zostawić pozytywną ocenę, jeśli chcecie, żeby kolejny odcinek ukazał się jak najszybciej. Dzięki wam jeszcze raz, jesteście zajeżyści i do zobaczenia następnym razem. Tutaj wasz Ksenolizarduś. Papa!